Dzień dobry. Dzień dobry. A to moja uliczka. Dzień dobry, to moja uliczka do biegania. <laughs> I nie tylko jedna, ale i druga. I kawałek. Witam, kochani. Kłaniam się niziutko, witam trzeciego sierpnia. Już trzeciego sierpnia. Już środa. Ach, jakże pięknie ta lipa pachnie. Kwitnie. No już po tym torze kwitnięciu jest, ale jeszcze, jeszcze tak to wszystko jest. Zobaczcie, jakie niebo. U nas w porównaniu do Niemiec jest tak po prostu zielono. Tam też jest tego dużo, ale u nas jednak tej zieleni, zieleni jest więcej. Biegnę. O, nie biegałam długo. Biegnę i cieszę się, <laughs> że mogę pooddychać świeżym powietrzem, tutaj takim przyjemnym. Ładny dzień był i wczoraj, i dzisiaj. Piękny sierpień, piękny sierpień. Kochani, to ja do przodu i do za chwilę. Jaka piękna jarzębina. Ale tutaj niespodzianka. Nie było domku. A tutaj, zobaczcie. A, to jest następna moja uliczka do biegania. I niespodzianka. No, myślę, że rok czasu nie biegałam. A tu proszę. A jakie te zioła tutaj koło mnie? Bardzo proszę. Jest jedno. Krwawnik. Zobaczymy, jak pachnie. A teraz trochę porosie, ale delikatnie jest zapach. I oczywiście skrzyp. Proszę, zobaczcie. Proszę, zobaczcie, jaki skrzyp. O. Jest. Choineczka jest. A tu bylica pospolita zwykła. A tam, co nam tak żółto kwitnie? Ale jarzębina przepiękna.
O, ile tutaj krwawnika. Ho, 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 ho. Ho, ho. Tylko, kochani, jak zbieramy krwawnik, to zwracam uwagę, to nie jest krwawnik, to. On jest taki delikatniejszy, długie łodygi, o. To nie jest krwawnik, bo on jest jak kwitnie, podobny do tego. Krwawnik ma, zobaczcie, takie długie listki. O, takie, takie, o. O, to jest krwawnik. To jest krwawnik. A tu skrzyp. O, ho, ho. Muszę przyjść pozbierać krwawnika. Zobaczcie, jakie niebo. Proszę. Jaki piękny. Jaki piękny wrotycz pospolity. To ten wrotycz pospolity. To ten na wszelkiego rodzaju gryzonie. W tym sensie, co gryzą, że ścinamy, wieszamy w garażu. Myszy nie lubią tego zapachu, także nie będą się wprowadzać czy do piwnicy, czy w, o, przy oknach tam, gdzie są otwarte, nie wiem, na przykład w piwnicy uchylone, ale też na pasożyty dla nas do picia. O, i zobaczcie, tutaj unosi się lekka mgła. Jestem tak mniej więcej trzysta metrów od domu, posłuchajcie. O. Cisza, spokój. Następny piękny wrotycz. Ach, już. Także można ścinać tyle, ale można też ścinać tyle. Kwiaty można same poprzecinać. Następny skrzyp. Oczywiście skrzypu mamy dużo. I następny wrotycz. Cisza, spokój. Tu tam się coś drze. Hmm, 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 hmm. Nie wiem, czy to nie kuropatwa. Ona mają takie skrzykliwe głosy. O.
A tu był rzepak. Rzepak zebrany i wschód. Wschód słońca, południe, zachód, północ. Mm. Jakże inne okolice niż tam w, w Lengenfeld. A zobaczymy, co to tam tak trzeszczy. <laughs> Może nam się uda. A, nie widać, a słychać. I zobaczcie, kochani, jak to u nas w Polsce te działki, jakie są duże. Jest domek i bardzo duża działka. O, o to gdzieś siedzi nad drzewem, pod drzewem. Pójdziemy, zobaczymy. Jakie dorodne jabłka. Jakie piękne. O, koguty gdzieś pieją. No, halo, halo. Ta, co krzyczy? Czy ten, co krzyczy? Hmm. Jakie przepiękne modrzewie. No tak. Rozglądam się za przyrodą okoliczną. Jakie to ładne działeczki. Zobaczcie, jak to ładnie wszystko wygląda. Ale biegnę dalej. Biegniemy dalej. I ta uliczka ma, ile to będzie miała? Z półtora kilometra. Także od początku do końca półtora kilometra. Tak jak biegam, to tak albo tą uliczką robię kółeczko, albo następną robię kółeczko. To tutaj tak jak zrobię kółeczko, to jest takie dwa sto. No i to tak jak wybiegnę, to oczywiście nigdy nie wiem, w którym kierunku będę biegać. Także wybiegam i tak jak mnie oczy poniosą. Zobaczcie. Zobaczcie. Cisza, spokój, delikatne mgły tam się unoszą i równiutko. Tu jest minimalnie, minimalnie jest różnica wzniesienia, minimalnie. Tak jak widać na ulicy, że ona troszeczkę idzie troszeczkę w dół, ale no nizina. Jesteśmy na Nizinie Mazowieckiej.
No to kierunek. Bieganie poranne. Bieganie poranne i oddychanie. Jest przyjemnie, szesnaście stopni. Przyjemnie. O, i już słoneczko. Słoneczko, bo o piątej rano wstało, to już teraz jest tak, nie wiem, może piąta trzydzieści, nie sprawdzałam czasu. O, już jak się ładnie wyłania. Pytaliście się kiedyś, a gdzie jest nasz Perun? No już nie nasz, on był kiedyś nasz. To Perun, kochani, jest tam. Tam na tej posesji w głębi mieszka. No, ma rodzinę. <laughs> Ma tych, którzy go kochają. I jest mu dobrze. Brama zamknięta i napis jest ciekawy. <laughs> Wrzucę zdjątko. To dalej, to dalej biegnę. A kto tu tak pięknie? Jakże pięknie kwitnie. A to nawłoć. Pora na nawłoć. Już przyszła. I teraz zobaczcie, następna uliczka. O. Do biegania warunki doskonałe. Zimą, znaczy jak jest ciemno, oświetlenie mamy. Jedna uliczka oświetlona, druga uliczka oświetlona. I tu wśród jakże tych pięknych nawłoci, modrzewi, bieganie o poranku jest po prostu przyjemnością. A dzisiaj są e, worki żółte zabierane, czyli plastiki. To już każdy, każda posesja powystawiała. I też jeszcze bio zabierają, brązowe biorki, worki, czyli jakieś liście, odpadki. Bio w sensie liście, jabłka, o, takie rzeczy. A tu jaki ładny, zobaczcie. A jakie dorodne orzechy włoskie.
O! I tak to mniej więcej wygląda, kochani. A ja Was zapraszam. O, auto przejedzie rano do pracy. A ja Was zapraszam za chwilę na kawę. Kawę o poranku. A tutaj jeszcze, zanim się napijemy kawy, perukowiec. Zobaczcie, jaki on jest olbrzymi. Prawda? Troszeczkę już się wybarwił, ale tak jak na bordowo, jak zaczyna mieć te swoje czapki, te swoje włosy, <laughs> te peruki. To jest piękny. O, już mnie pies sąsiada obszczekał. Hesia. Dzień dobry. Ja już chyba po raz któryś dzień dobry mówię, ale powiem jeszcze raz. Witam bardzo serdecznie i kłaniam się niziutko całemu światu. Siedzę i podziwiam promienie słońca, które oświetlają, promienie wschodzącego słońca, które oświetlają nasze sreberko, naszą srebrną choinkę w ogródku. Ta, która już mnie przerosła dwa razy. <laughs> Kochani, kawa jest. Tak się śmieję, bo kiedyś był taki konkurs, tak gdzieś wyczytałam parę lat temu, jakie jest najpiękniejsze słowo polskie? Filiżanka. A po niemiecku, no to kleine Tasse. No to kleine albo grosse, no to kubek, ale kleine Tasse. Ale posłuchajcie, no to dzisiaj w takim, że oto tutaj, tak, taki kubeczek bym powiedziała, ale po naszemu to filiżanka. O, no jak jeszcze z talerzykiem, to już filiżanka. Witam trzeciego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego tutaj spod kaliny. Zobaczcie, jakże się przepięknie wybarwia. Ona będzie pięknie czerwona. Jadziu, prawda? Niesamowicie.
Niesami-, niesamowicie to wygląda i jak się gotuje sok, posłuchajcie, to jest w domu, powiem tak, sztynk. <laughs> Także jeżeli ktoś będzie chciał zrobić przetwory, w sensie, no, przygotowanie na przykład soku, no to niech weźmie to pod uwagę. Ale powiem Wam, nie wiem dlaczego, ale mnie ten zapach nie przeszkadza. Mąż mówi, posłuchaj, bo jak w zeszłym, w zeszłym roku, dwa lata temu, jakśmy robili, to mówi, ty, no co to tak śmierdzi? Ja mówię, nie, nic nie śmierdzi, a ja tylko robię sok. Mm, podgrzewałam wtedy z cukrem, żeby był sok, no na sok, no, no na zimę, no, no na jako przetwory, prawda? I jako taki sok. Na gorąco. Kochani, biegałam. Biegałam, o dawno nie biegałam, ale dzisiaj obudziłam się i mówię, wow, jaki piękny dzień. No piękny. Upalny będzie. I to posłuchajcie, ten upał tutaj w całej tej naszej Europie, bo tam tysiąc kilometrów dalej, o, jeszcze większy upał dzisiaj i wczoraj był i dzisiaj zapowiadają. A tutaj w mojej miejscowości rodzinnej cisza, spokój. I tak jak już wspomniałam, dużo zieleni. Tak, te działki są duże, tych krzaków, drzewek przenajróżniejszych, kwiatów, krzewów jest po prostu bardzo dużo. I jest przez to bardzo zielono. Witam serdecznie Jolę i Jurka. Halo Śląsk! O, to na Śląsku jeszcze Gabrysiu, dzień dobry. Witam Basieńkę, Barbarę. Witam pani Justynki. <laughs> Justynki. <laughs> Jeżeli druga Justynka, pani Justynka druga obchodziła imieniny, no to też wszystkiego najlepszego. I dla tych wszystkich solenizantów to też, bo to posłuchajcie, kochani, teraz miesiąc sierpień, to o, już y, zbliża się sezon urodzinowy, urodzinowy. Witam Joannę, witam Anię, witam Anię naszą tutaj po sąsiedzku i witam Anię tą, którą wspieramy. Aniu, mam nadzieję, że jest lepiej, bo my Cię tu wszyscy wspieramy. Wszyscy, wszyscy jak jeden mąż, ponad stu ludzi. No, to pięknie, prawda? To takie wsparcie, to rzadko, rzadko. O, <laughs> ale to przecież nie tylko mój kanał wspiera, to tych kanałów wspierających jest kilka, tych naszych ludków kochanych na kanale. Witam zieloną wróżkę. Witam różowo-pomarańczową wróżkę. Mariolę, jedną, drugą witam, kochane panie. Witam panów i witam was wszystkich. Och, Dorotkę, Dorotka, witam. To jest Dorotka z krainy Os, od czarnoksiężnika.
Prawda? <laughs> Kochani, wczoraj podzielę się, może dlatego dzisiaj wybiegłam, bo się poczułam lepiej. Byłam na masażu, na ustawieniu kręgosłupa. W ustawieniu, bo się okazało, bo to tak coś mi się działo. A że już parę razy w życiu byłam u kręgarza, który nastawia kręgi, to okazuje się, że tak, tu dwa szyjne i tu dwa piersiowy i ten poniżej zablokowane. No i tutaj młody człowiek, no młody, <clears throat> z dziesięcioletnim stażem, ale widzę, że ma dryg, widzę, że ma zdolności, o, bo to talent trzeba mieć też do wykonywanego zawodu. Posłuchajcie, i mówi, o, tutaj nie mogę, ja mówię, no nie może pan, mówię, bo spięta jestem. Oczywiście, że mam stresa, no bo ja wiem, co mnie <laughs> czeka. A on mówi, nie, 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 ja też mam swoje sposoby i tak tu, i tak, i tak. Wszystko mnie puściło i jadę jeszcze na jeden, ale mówi, że jestem wyluzowana, trochę nogę miałam zablokowaną, ale mówi pani, jest wygimnastykowana, proszę pana, może się zacznę jeszcze troszeczkę lepiej gimnastykować, bo tak jak na razie to najlepiej mi wychodzi gimnastyka, posłuchajcie, jak jestem w Niemczech, ze schodzenia z drugiego piętra do piwnicy, bo w piwnicy mam pralnię, <laughs> to tak, pralnię, prasowalnię, to tak chodzę kilka razy dziennie, także ten ruch, no na pewno na schodach mam. Ale teraz wróciłam do biegania, dzisiaj dwa dwadzieścia pięć i jak widzieliście na tym moim filmiku, tu na samym początku, rano jak ja biegam, Joanna, to nie o to chodzi, żeby się zmęczyć. To można najpierw wyjść na spacer, ale to tak, jak już chcemy biegać, to ja znowu na przykład nie lubię chodzenia z kijkami, nie wiem dlaczego, ale chociaż takim lekkim truchtem. I tak, w prawo, no to tą uliczką, w lewo, to tą uliczką, albo nad zalew i wybiec w prawo przez jeden przejazd, wrócić, bo przecież mamy tutaj tory, stację kolejową. Posłuchajcie, na ten przejazd wrócić drugim, to jest takie trzy kilometry. Nad zalew, wzdłuż zalewu, powrotem pięć. Dookoła z drugiej strony zalewu, no to siedem. O, i to takie mam tutaj odcinki zmierzone, sprawdzone, ale fajnie jest mieć aplikację, bo wtedy wiadomo, jest mapka, się pokazuje, to tak człowiek się cieszy, że przebiegł dwa dwadzieścia pięć. A ile spalił kalorii i takie bajery, prawda? I do biegania to przypominam, najważniejsze są buty. Buty, żeby były wygodne. I jak kupujemy buty do biegania? Idziemy do sklepu, na przykład do Intersportu, na przykład oczywiście, bo to posłuchajcie kochani, każdy ma swoje. I poproszę, i proszę buty do biegania na zewnątrz, bo są jeszcze halówki. Zakładamy buty, lekkim truchcikiem po sklepie, wygodne, niewygodne, przymierzamy drugie. O, tak ja kupuję buty do biegania. Czas urlopu. Czas, dla niektórych też czas zatrzymania, ale urlop jest potrzebny, bo Zastanawiamy się, mamy taki jeden pomysł, jeden, drugi, trzeci i rozmawiamy właśnie z mężem i mówimy tak. W poniedziałek, posłuchajcie, mieliśmy inny pomysł. We wtorek mieliśmy inny pomysł. No to przychodzi dzisiaj środa i chyba będzie już jakiś taki mam kieruneczek, mi się, przy, tak, tak powiem, przyszedł jakiś taki kieruneczek, to może taki inny pomysł. I gdy człowiek odpocznie, to tak jest w takim innym świecie, bo to też tak jest, żeby po prostu odpocząć od tych rzeczy, których robimy codziennie. To nagle mamy inne spojrzenie na wszystko. A ci dziękuję, tak, ta nazwa, ty masz rację, to jest to, bo ja pamiętam w Holandii nam babeczka mówiła, ale ona mówiła tak z łaciny. A to jest, jak to jest, wiśniolaur. Tak, faktycznie, to jest właśnie to. Tam są różne odmiany wschodnie, jakieś takie inne. Tak, i zobaczymy tylko, jak to przetrzyma. Ale myślę, że powinno przetrzymać. I naprawdę ten krzew jest piękny. On jest taki pięknie zielony. Ach, to moje ulubione słowo, piękny. Kochani, jak to jest? Jak to jest na urlopie? Kiedy kto był na urlopie? Z nas? Z was? <laughs> Kiedyście, kochani, byli i odpoczęliście? Ale czasem jest tak z tym urlopem, że gdy mamy problemy, to czy to urlop jest tu, czy jesteśmy w domu i problemy nas gryzą, to one nas gryzą. One nas gryzą wszędzie. Czyli jeżeli mamy problemy i jedziemy z tymi problemami na te wczasy, no to na wczasach też mamy problemy. Ale sztuką jest, żeby się, żeby odpocząć, żeby się wyluzować, żeby spojrzeć na to nasze życie troszeczkę z innej strony, troszeczkę z takim dystansem do życia podejść i wtedy ten urlop jest po pierwsze świadomy, <laughs> a po drugie uśmiech wchodzi na twarz. I nie, na, nie tylko na moją. <laughs> Także ktoś, kto rzadko się uśmiecha, to polecam to trenowanie w lustrze. Trenowanie w, w lustrze uśmiechu do siebie jest bardzo dobre i bardzo skuteczne. <laughs> Tak oczywiście zawsze mogę powiedzieć, no już sama do siebie się śmieję, wow, ale to wielką sztuką jest śmiać się z siebie i teraz punkt drugi, uśmiechać się do siebie. Ha! <laughs> No dlaczego by nie uśmiechać się do siebie? A na przykład uśmiechać się do tej pięknej czerwonej kaliny. <laughs> No jaka ona jest niesamowita. Jak, ja to tak podziwiam tą przyrodę, posłuchajcie, jak ona się tak przepięknie wybarwia. Przecież ona będzie cała czerwona, taka mocno czerwona, przepiękny czerwony kolor.
I to tak jest, a teraz jest troszeczkę jeszcze zielona, troszeczkę może blado-żółta. O tak, a tu jaka jest jeszcze, pokaż jaka jest. O, pod listkiem, tak. A te naszą, posłuchajcie i zobaczcie, jak to jest, bo tutaj za budynku było słońce. I ta kalina, te mszyce ją nie zeżarły, bo mszyce bardzo lubią moją kalinę. Ja nie wiem, czy wszędzie te mszyce tak te kaliny lubią, czy to tylko na tą moją się naparły. No naszą, naszą, a, a w cieniu, posłuchajcie, było jeszcze więcej mszyc. Czyli te słońce tak troszeczkę przypiekło na te mszyce i może to też jest jakieś działanie. Zakwitły marcinki. Marcinki. I tak się cieszę, że chociaż pięć czy siedem kwiatków, ale już zakwitły. To, to te moje ulubione. Pozdrawiam Was, kochani, z mojego ogródka, z czasu urlopu. Cieszmy się chwilą, cieszmy się życiem, radujmy się. <laughs> Uśmiechajmy się do siebie. A to jest może moje hasło, czyli życzę pogodnego dnia trzeciego sierpnia. Kawy w eleganckim naszym towarzystwie, naszego całego świata. <laughs> Dobra ta kawa. Dobra ta kawa z Wami, kochani. Doskonała. To pa. Do jutra.